Cześć, tu Grania i zapraszam na kolejny odcinek serii Lavendovej w The Sims trzy. Mamy znów weekend. Chciałam nagrywać odcinek tak w tygodniu, kiedy Gustawa nie ma w domu, jest w pracy, ale nie zebrałam się do tego i nagrywałam, to znaczy nie nagrywałam, to znaczy pogrywałam sama. Jestem w, w szoku, w sumie w takim miłym szoku, jak wygląda ten świat jesienią. Ja zawsze bałam się tej jesieni, wiecie, bo, bo jesienią pada deszcz i w ogóle, to znaczy tak często pada deszcz, ale ja po prostu jak ostatnio zobaczyłam te wszystkie pomarańczowe i żółte kolory drzew, to byłam zafascynowana. Drzewa teraz już mają co prawda mniej liści, ale naprawdę, naprawdę, słuchajcie, jest pięknie, jest przepięknie. Dzisiaj jesteśmy w domu i troszeczkę ogarniamy sprawy rodzinne. Chciałabym, żeby Gustaw dzisiaj poświęcił czas swojej córce, bo on w tygodniu, wiecie, on jest często zmęczony, ciężko mi jest ogarnąć tę jego godzinę pracy, bo... A czekajcie, zobaczę, czy oni już wstają. Oni sobie jeszcze śpią, a nie, nie, właśnie Gustaw już wstaje, bo się światło zapaliło. Gustaw wstaje o piątej do pracy i dlatego jest zmęczony, jak wraca. No i tak mało się tą córeczką zajmuje. Co prawda on nie pracuje wszystkich tutaj dni, bo wtorek ma teraz wolny. On do... A on wtorek i czwartek teraz będzie miał wolny. Aha, fajnie. Ej, super, to on będzie tak mało pracował, będzie troszeczkę mniej pieniędzy, ale fajnie, bardzo fajne, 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 roz, fajne rozplanowanie dni pracy, podoba mi się to. I na razie, słuchajcie, zostajemy w tej karierze wojskowej, jak już tak wyszło, no to niech będzie. On dostał awans, jest dowódcą oddziału i przez co dostał już jedną gwiazdkę i przez co Masza też dostała już jedną gwiazdkę. Nie zależało mi tutaj na gwiazdkach i żeby oni byli osobistościami, bo paparuchy nam tu łażą. Lucjanek idzie budzić Maszę, mam déjà vu, mam déjà vu, ale tak wyglądają te poranki. Lucjanku, jak ty się czujesz? Jak ty się czujesz, nasz lisku kochany? Ile on ma jeszcze ten tutaj do zmiany? czterdzieści jeden dni do zmiany grupy wiekowej. Dobra, ja to życie, życie zwierzaków mam ustawione ta, na takie, wiecie, dosyć długie, no ale ja nie mogłam być na krótkie, no niech zwierzęta żyją jak najdłużej. Dobra, nie rozgaduję się. Masza niech sobie... Ej, znowu mamy końskiego skrzata. Ej, to jest koński czy psi skrzat? Nie no, koński. Ej, to jak ma się konie, to one się pokazują? Dobrze, będziemy mieli pieniądze na pokoik dla małej Kati. Ona zaraz wstanie. Gustawie, czy ty się zajmujesz sobą? Nie. Co ty robisz, Gustawie? I słuchajcie, dzisiaj nie zmieniałam pogody, nic nie robiłam. Słońce świeci samo. <laughs> Mamy słońce i tak się w ciągu dnia pewnie zmieni, bo ostatnio ta pogoda się zmieniała dosyć często. Jejku, naprawdę, pierwszy raz tak mi się podoba jesień. Jest przepięknie. Popatrzcie z góry. Cały świat ma taki jakby inny kolor, taki żółtawy troszeczkę, jakby z takim lutem, to się tak nazywa. No naprawdę super. A, i tu jest, tu jest ten domek, który ja ostatnio robiłam i pokazywałam, znaczy ten odcinek ze Speedbuilda wrzucałam. On sobie jest właśnie w tym miejscu, bo ja uznałam, o, zanim on się wczyta, bo ja uznałam, że właśnie na tej wysepce jest tak jakoś pusto i w tym miejscu myślę, że będzie ok, fajnie. Tutaj sobie mieszkają państwo Karton, tak mają na nazwisko, może się zapoznają z tymi moimi simami. Chociaż ja zazwyczaj mam, mam w planach to zapoznawanie się z simami, jak ja buduję jakiś domek, a potem to już wy, wychodzi, wiecie. Nie ma na to czasu. Uwielbiam otwarte światy, ubóstwiam je, ale de facto nie do końca korzystam z tych możliwości otwartego świata, bo siedzimy tylko na tej parceli. Masza ostatnio już miała objaw tego, że, znaczy objaw to się nazywa nastrójnik, czyste szaleństwo, przez to, że nie wychodziła z domu, ale troszeczkę nią pochodziłam. To jest ten pierwszy domek, który ja budowałam. O, nie wiem, czy niektórzy pamiętają. O, tak, to jest ten pierwszy domek. Tutaj mieszka pani ta ruda taka. Ona, jak włączyłam postęp historii, nie pamiętam, jak ona ma na nazwisko. Dobra, nieważne. Jak włączyłam postęp historii, to ona sobie, słuchajcie, tutaj już założyła rodzinę i nawet ma dziecko, jak sprawdzałam, więc nasza Katia może będzie mogła tutaj poznać niedługo swoją nową koleżankę, tak, bo to jest dziewczynka. Dobra, ja się tutaj rozgaduję. Gustawie, zjedz coś, są jeszcze resztki, nie, tort urodzinowy jeszcze. Ileż można jeść ten tort urodzinowy? Ja tu z cztery dni chyba grałam nim i oni cały czas tego torta jedzą. Masza coś gotowała. Ej, żółw! Ja widzę żółwia. Ej, ja nie, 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 ja naprawdę widzę żółwia. Ej, słuchajcie, mamy żółwia. Nasz Lucjan przynosi nam takie różne prezenty i one sobie tutaj zostają. Trzeba zrobić pranie. Jest straszny bałagan. Ja się nie przygotowałam, słuchajcie, do tego odcinka totalnie. Oczywiście sobie przekręcam świat. Ale jak jest sobota, to można sprzątać. To jest straszne w sobotę zamiast odpoczywać, to człowiek zazwyczaj sprząta. Masza, czy ty wstajesz? Aha, no tak, Lucjan cię obudził. No i Masza, nasza, nasza, nasza mała Katia. Nasza mała Katia, ona też ma końskiego skrzata. Wow, mamy tyle pieniędzy. Wyjmujemy jej z końca kojca. Czy ty dajesz jej jeść? Nakarm na podłodze. Dobra, okej, to ona na razie tu zostanie. Przeniosłam jej tą sztalugę, którą ona miała na podwórku przez chwilę z pięknym dziełem, na którym znajduje się Lucjan. To, to dzieło już jest już chyba prawie ukończone, ale zauważyłam, że ona maluje to znacznie wolniej niż inne obrazy. Jak ona ma do namalowania jakiś taki, wiecie, zwykły obraz, taki, który jest automatycznie tutaj, który można wybrać sobie, że po prostu maluj jakiś tam obraz, to mam wrażenie, że idzie, idzie szybciej. A Lucjan, Lucjan to jest, słuchajcie, dzieło wszechczasów i powstaje długo. Dobra, Masza. Maszy założyłam takie dłuższe spodnie piżamowe z racji tego, że wiecie, mamy tutaj troszeczkę chłodniej. Postawiłam tego bujaczka, wiecie, bo jak Masza jest tutaj sama w tygodniu, to ona mimo tego, że teoretycznie powinna mieć ten wolny czas, ale ona zajmuje się tym ogródkiem, teraz posadziła troszeczkę nowych tych warzyw, no i tak jakoś stwierdziłam, że sobie ułatwię życie troszeczkę. czterysta dziewięćdziesiąt złotych, złoty, Tak, Simoleony rachunki. Liczba usuniętych pojazdów. Aha, tutaj miałam jeszcze jakiś stary komunikat. Cały czas sobie palimy teraz ten kominek, który tu jest. On jest bardzo fajny, mam go z modów. On nadaje pomieszczeniu takiego, takiego ciepła. Dla mnie to jest oczywiście ciepło wizualne, dla simów może jest fizyczne. Nie wiemy, czy oni coś czują. Znaczy, no, no, no tak, powiedzmy tak, zostawmy to naszej wyobraźni. Dobra, a ona już ją bierze. Masza, ale ty musisz się... No nie gadajcie, że, że następny. Ej, skąd ci goście się biorą? Ej, to my może w ogóle przestaniemy pracować, co? Ile my tych skrzatów mamy już? Nie wiem. Wózek też kupiliśmy. Ale tam Gustaw krzyczy. Wózek też kupiliśmy, żeby właśnie Masza, Masza, ale Gustaw także mogli chodzić na spacerki. No i z finansami też nie jest najgorzej. Dobra, ja tylko jeszcze popatrzę na potrzeby. Masza, zjedz coś, ale przebierz się, przebierz się. Yy, zmieniłam jej teksturę tego sweterka, który ona miała na co dzień, bo mi się wydawało, on w kasie wygląda naprawdę bardzo dziwnie. Jemu się takie kwadraty tutaj robią, takie dziwne rzeczy. Ja myślałam, że to się baguje, ale nie, jak się wyjdzie z kasa, to jest okej. Lucjan nie ma co jeść, napełnij wybornym jedzeniem. Masza, zrób coś do jedzenia. Jest resztki. Tort. Nie ma torta. Podaj drugie śniadanie. Organiczny posiłek. Galaretka z masłem orzechowym. Dobra, tych rzeczy to trochę tutaj jest. Ostatnio nawet sprawdzałam w internecie, jakie są dostępne przepisy i na pewno, znaczy po co ja sprawdzałam to w internecie? Wystarczy pójść do sklepu. Jakieś przepisy, słuchajcie, kupimy, żeby ona mogła sobie tutaj gotować więcej, aczkolwiek gotuje, gotuje dosyć rzadko. Gdzie jest tam to, to, to małe nasze dziecko? Tak, no i przez to, że ten bujaczek tutaj wstawiłam, to też wstawiłam jej tutaj, wiecie, zabawki, żeby ona mogła teges, <laughs> teges nie umiem się wysłowić, żeby mogła się tutaj w ciągu dnia czymś bawić. Gustaw, tak, ty dzisiaj musisz troszeczkę też się konikami zająć, ale też musisz się przebrać. Co tam z naszym or... Ej, orkiszkiem kochanym. Ej, nie, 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 nie. Opieka, szczotkuj, nie ma. On się mało z nim zajmuje, dlatego może te kontakty nie są najlepsze. Dobra, Gustaw, zrób to w piżamie, miałam cię przebrać, ale już trudno. Gdzie ten? On ma z Władimirem takie super kontakty, nawet lep- lepsze niż z własną, z własną żoną. No a tak, a z kolei Masza, jak ja ostatnio patrzyłam, to z Lucjanem ma lepsze kontakty niż, niż z własnym mężem. Oj, ludzie, ludzie. Nie idź siku, czyść kopyta. Nie, mów. Wytrzymasz jeszcze troszeczkę, wytrzymasz. O, to on jak weźmie prysznic, to od razu się przebierze przy okazji. No troszeczkę podbijajcie, błagam was. Ostatnio sprawdzałam, czy Masza może jeździć na orkiszu. I tak, może jeździć na ośle, można jeździć. Ja się zastanawiałam, czy to przypadkiem nie zadziała tak przez to, że on jest, był zniżany, przez te, przez to, że on był zniżany przez te slidery z modów na, na rozmiar koni w ogóle i wszystko. To myślałam, że coś będzie się badżować, ale nie, jednak nie. Można sobie jeździć na ośle i wygląda to całkiem spoko. Ej, dobra, Gustawie, to jak ty ogarniasz sobie toaletę, ale mamy świetną pogodę i ta pogoda sama się zrobiła. Co się zepsuło? Gustawie, ogarnij się. Gustaw musiał... A, tu się zepsuło, ale zostawimy to jemu.
Gustaw musiał troszeczkę podszkolić się w majsterkowaniu, bo to było wymagane do jego pracy. Nasza Masza nie ma na, na razie żadnego awansu i tak to wygląda. Za mało tych warzyw sprzedawaliśmy. Była też pewna przerwa, bo jak oni wybudowali szklarnię, czy ty sam wpadniesz na to, żeby się umyć? Nie. Prysznic. I, i co ja mówiłam? A, jak był ten etap, <laughs> etap, decyzja o szklarni, to przez chwilę tych roślinek mieliśmy mniej po prostu. No i tak wyszło, że, że niestety, niestety, niestety kariera się przystopowała. Kurczaki sobie, słuchajcie, żyją własnym życiem, nic tam się nie dzieje, co chwilę się wykluwają nowe kurczątka, ale, ale nie mamy na to czasu, ale dobrze, że te kurczaki nie potrzebują zbyt wiele uwagi. Chciałam powiedzieć o dachu, bo dach tutaj było coś takiego, że był pusty i to super wyglądało, jak taka prawdziwa szklarnia, ale stało się to, czego ja się obawiałam. Jak nie ma tutaj podłogi, to niestety to nie działa jako pomieszczenie, no i nam wszystko przymarzało tutaj, no. No i z, rasa, z rasaca też nie można mieć w środku, no i zajmowanie się tym zajmuje troszeczkę. A dlaczego to jest tak ciemno, ludzie? Zapalmy tą lampkę, ona mi znika. Włącz to światło, o, niech sobie świeci. Chociaż to bez sensu. <gasps> Uuu, nam urosły trufle, wow, mamy trufle, ale fajnie wyglądają trufle. Jest super, bo one są dosyć drogie, ale coś nam tutaj więdnie. Dobra, Masza, ty się dobrze czujesz. Ja wiem, że ty z Lucjanem byś się najchętniej bawiła zawsze, ale nie, ogródek też jest ważny. Zostawimy ją, żeby ona się zajmowała ogrodem. Pielęgnuj ogród. Czy naprawdę trzeba to robić codziennie? To jest tak męczące. Znaczy dla niej jest męczące, a dla mnie jest wkurzające, bo ona jest potem brudna, zmęczona. No i kariera ogrodnicza de facto nie jest wcale taka łatwa, bo w sumie trzeba ogarniać te rośliny. Fakt, że jesteśmy tym simem tutaj cały czas na, na parceli i to jest fajne, a nie te w pracy. Jak, jak, jak ja kiedyś zaczynałam grać w Simsy i ten sim chodził do pracy, gdzieś tam wyjeżdżał i wracał po iluś godzinach, to ja się tak wtedy nudziłam. Mówię, jejku, ileż tego czasu trzeba przyspieszać, a te samozatrudnienia to jest coś po prostu genialnego. Nie mamy tabliczki do trufli. A, tutaj mamy jeszcze cynamon. Tak, Gustaw i Władimir są najlepszymi przyjaciółmi na zawsze. Ale Gustawie, zajmij się też innymi. <laughs> Nie mam tabliczki do trufli, słuchajcie, nie znalazłam. Dobra, Gustawie, ale ty, dziecko. <gasps> Ojejku, ale mi się zbugował przez chwilę. Może skoro jest taka pogoda, to ty, yy, gdzie jest zmień strój? Zmień strój. Ja jej dałam jeden taki drugi na co dzień, ale nie wiem sama, który założyć. Dobra, daj na co dzień dwa. Te, te miniaturki są tak małe, że tutaj nic nie widać. Ej, ale wiesz co, ty Władimirze, on tu ostatnio nam robi takie straszne kałuże. Ja nie wiem, czy to tym razem on zrobił, czy nie. Czy on tu się posiu... posiusiusiał, czy nie? A jeszcze ten zlew. Ojej, nie, to ja nie wiem. No dobra. Czy jej będzie w tym ciepło? siedem stopni. Nie będzie jej w tym ciepło.
Ale oni mi na razie jakoś tych strojów na ten, na dwór nie zakładają. Gustawie, idź tutaj. Otóż tu Sima Katia, o tu w tym miejscu. Może on ją pouczy mówić, bo ona chodzić już się nauczyła, ale mówić jeszcze nie umie. No to może tatuś się wykaże. Dzisiaj nie jest zmęczony, dzisiaj jest wyspany, możemy robić wszystko. Jestem zadowolona, że jest taka piękna pogoda. Jest po prostu prze, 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 prze fantastycznie i zaraz mi oczywiście zleci cały dzień. Czy ja już to mówiłam, że ja uwielbiam ten mod na światło, który mam? Jest naprawdę genialny. Wszystko jest takie, takie inne, takie przejrzyste, takie kontrastowe. Nie, dobra, nie będę się powtarzać.
Vagli guzdu?
I dobra, Gustawie, to ty ucz mówić może?
Mwah. <laughs>
Mm, <laughs> ucz mówić. Czy mamy tu nocnik? Tak, postawiłam nocnik w razie czego. Masza sobie będzie się dalej zajmować.
Ishtawa.
O, Gustaw, jaką ty masz minę. O, on chyba... Ej, tatuśku, więcej cierpliwości. Do dzieci trzeba wiele cierpliwości.
Oh, oh, Fleba!
Ja myślałam, że oni mają ten sam kolor włosów, bo jakoś tak dziwnie jej wyskoczyło, ale to jest kwestia fryzury.
Ah! <laughs> Blanco Zirko.
Ja ostatnio u Gustawa patrzyłam i tak z ciekawości sprawdzałam, jak to jest, że on ma takie typ, troszeczkę, te włosy wydają się jaśniejsze.
Iflan Bola. Ah! Ha ha! Dua Neb.
Jak się wchodzi do kasa, to te włosy nagle są już ciemne.
Ektobin Zirkula?
Dziwnie to troszeczkę wygląda, ale już tam nic nie kombinuję.
Yoke Circula? Zudi Bibi Neb Neb.
No i u małej Katii, jak ona ma inne fryzury, te kolory włosów też się zmieniałam.
Huh.
Zmieniają. I troszeczkę mnie to denerwuje, ale nieważne, nieważne. Dobra, jak tam nasze zwierzaki?
Corbin Vishabola?
Trzeba je dzisiaj wyszczotkować. Jestem na dachu. Lama śpi. Trzeba troszeczkę wyszczotkować nasze zwierzole i poświęcić im czasu. A ty, a ty już? Masza, a ty już? To naprawdę już? Czy ty tak idziesz do Lucjana tak o? O, zwierzaki się zajmują sobą, to jest super, naprawdę, to jest super genialne, bo naprawdę nie opłaca mieć się w simach jednego zwierzęcia, bo czuję się samotna i trzeba się nim dużo, dużo zajmować. To jest takie drastyczne, co mówię, bo w sumie teoretycznie simowie powinni się zajmować swoimi zwierzętami. Dobra, ogródek już ogarnięty, o, super. Ale jednak jak są, wiecie, razem zwierzaki, to się mogą ze sobą przyjaźnić i ludzie, ludzie, ludzie simy robią sobie coś innego. E, dobra, e, Masza ma jeszcze nie do końca najlepsze kontakty z... A nie, wypuść ją, wypuść. Niech... Chyba że ona znowu chce spać, a nie, ona ma mało ćwiczeń. Jej, słuchajcie, nie dosiądziemy jeszcze, wyszczotkujemy ją i chciałabym pokazać, jak się jeździ na ośle. Słuchajcie, czy ja dokończyłam ten wątek? Na ośle jeździ się genialnie. Masza tak śmiesznie wygląda na tym naszym orkiszu Otto, że aż słońce zaraz <laughs> zajdzie. Nie! Jak to jest możliwe, że słońce tak szybko za zachodzi? Ale mm, wiecie co, tak jest, że w sumie to słońce zachodzi teraz prędzej, bo mamy... Katia Lawendowa właśnie zaprzyjaźniała się z osobistością, którą jest Gustaw. Aha, czyli ona też będzie miała gwiazdkę. To jest twój tata, nie musisz się z nim przyjaźnić, wy się od razu powinniście przyjaźnić. Dobra, Masza, Masza Lawendowa, czy ty wsiądziesz na naszego workisza Łetto?
Workisza to. Ojejku, budzik mi dzwoni. Słuchajcie, ja mam tych budzików w ciągu dnia ustawionych chyba z pięć albo sześć, bo cały czas sobie <laughs> włączam takie przypominajki. Oj, przypominajki. Dobra, zanim się zrobi ciemno. A, ja jestem tak nisko, dlatego nawet domku nie widać. Ja próbowałam tutaj z nimi jeździć, ale ten nasz straszny most, który znajduje się tutaj, sprawia, że niestety nie można wybrać się na dalszą przyjażdżkę. Ona by musiała przejść z nim za most i dopiero jechać dalej. Bo właśnie jak oni fajnie wyglądają. Ja naprawdę byłam przekonana, że jakoś Sim dziwnie będzie wyglądał na takim obniżonym koniu, ale popatrzcie, no wszystko działa. Czy wy wybierz się na przejażdżkę? Na razie idź. Tylko nie na most, błagam, nie na most. Może na plażę? Jejku, jakie piękne kolorki się takie, takie jesienne tutaj robią. Nasza Masza bardzo często się garbi, no ale słuchajcie, Simowie się garbią. No nie wiem, dlaczego ona ma cały czas taką minę. Ej, czy to nie wygląda super? To wygląda po prostu genialnie. Ja się zastanawiałam, jak to będzie z jeżdżeniem na lamie. Ja nie, ja, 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 ja nie planowałam w ogóle, żeby Simowie jeździli na lamie. Bo wiecie, ludzi na osłach jeżdżących to widzieliście, prawda? A widzieliście kiedyś człowieka jeżdżącego na lamie? No, ja nie. Ale w Simsach wszystko jest możliwe. Jak z konia można zrobić lamę, to można na niej jeździć. Także nie, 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 nie na most, nie na most, nie na most, nie na most. Wy się przejedźcie tutaj, tak naokoło na razie. No sorry, nie, nie, nie jeździmy zbytnio. Nie jeździmy zbytnio po tym mieście. Jeden odcinek zrobiłabym taki, żeby jednak pozwiedzać troszeczkę to miasto. Bo ja tak cały czas się upieram, że często jesteśmy w domku, ale na przykład ja grałam tutaj w tygodniu, ja w ogóle się dzieckiem nie zajmuję, nie? No ale dobra, zaraz, <laughs> zaraz ją zobaczymy. Jak grałam tutaj, to Masza miała też do wykonania zadanie takie, że musiała dostarczyć produkty rolne do jednej restauracji. A czy jak dasz mu wolne lejce, to, to wy coś porobicie? Nie wiem. Ale oni pasują kolorystycznie tutaj genialnie, po prostu genialnie. Dobra, zobaczymy, co robi Gustav. Ja mam wrażenie, że ja o czymś zapomniałam dzisiaj na pewno <laughs> powiedzieć, bo ja ten odcinek miałam już nagrywać wcześniej i niestety, niestety, na pewno o czymś zapomniałam, ale dobra. On będzie dosyć krótki, no i fajnie. Gustav, czy ty się dobrze czujesz? Tak. Ja się zastanawiam, co oni tak mi mało jedzą. Czy oni, im wystarczy, że jedzą śniadanie i już nic nie muszą jeść w ciągu dnia?
Oh, Baba Bobo.
A, on ją przebrał, bo jest zimno.
Kipara? Kiburu.
Dobra, wiecie co, to idźcie do, do domu. Nie, weź ją już do domu, weź na ręce, weź na ręce.
Kukarochkum.
Nie, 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 nie. Gdzie jest weź na ręce? Nigdy nie mogę tego znaleźć u tych dzieci, ja nie wiem dlaczego. Ona ma tutaj ten, e, ten zamek z piasku, ale nie, już, już jest, już jest dosyć późno. Dobra, Masza. Po, pojeździli, pojeździli. Okej. Ale miałaś go jeszcze wyszczotkować. Opieka, czyść kopyta, szczotkuj. Może ogarniemy też lamę? Czy ja dałam szczotkuj, czy, czy... Nie, szczotkuj, szczotkuj dwa razy. Może czyść kopyta. Opieka, czyść kopyta, żeby nasze, wiecie, koniowate, koniowate lamy i łosły nie zaczęły śmierdzić przypadkiem. Jajek dzisiaj nie zbieramy.
Nie, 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 ja znowu, nie, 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 teraz znowu ją podnieś, podnieś. Ja też włóż do końca, co ja się męczę. Ona teoretycznie co? Ona, a jeszcze głód, ale to jeszcze mamy chwilę, jest osiemnasta trzydzieści, patrz, już się ciemno zrobiło, już się ciemno zrobiło. Dobra, Masza, ty się musisz wykąpać. Mm, mm, mm. Może uda nam się skończyć ten obraz dzisiaj, zobaczymy. Dzisiaj jest dzień Gustawa, Gustaw się zajmuje dzieckiem, jeszcze musi naprawić zlew, bo nam zaraz zaleje całą kuchnię. A czemu te tosty? Czemu te tosty? Tak, dzisiaj odkładam tosty, ja zawsze zapominam. Ale, o tak, czasami miałam wrażenie, że ja nie trafiam w lodówkę i gdzieś mi te potrawy się odkładały daleko, ale to dlatego, że były nieświeże i może dlatego nie mogły się schować do lodówki? Nie wiem, nie wiem, nie będę się nad tym zastanawiać, bo to jest pierdoła. No i co? Czyścicie się. Ja muszę chyba troszeczkę, troszeczkę więcej lampek wstawić na podwórko albo jakąś latarenkę tutaj, no bo jednak jak mamy inną porę roku, robi się wcześniej ciemno, no to mamy tutaj ciemno. Tak, mamy ciemno, żeby było jasno, trzeba zrobić, wstawić latarnię. A i tak, i tak coś na podwórku cały czas robimy, bo zajmujemy się tymi naszymi zwierzątkami. No to nie jest tak totalnie, że one się same sobą zajmują. Lama, lama, dzień dobry, lama. Lukrecja. Wiecie, że my mamy też Lukrecję w tym naszym, <laughs> naszym, tym, w naszej szklarni. To jest Lukrecja. Tak, to jest Lukrecja. Nie wiedziałam nawet, jaką tabliczkę wstawić i nie wiedziałam, nie wiedziałam, jak wygląda Lukrecja. Czy tak wygląda Lukrecja? Nie wiem. Wstawiam coś takiego, powiedzmy sobie, że to jest Lukrecja, a jeśli nie, to trudno. Dla mnie to jest Lukrecja. Tutaj będzie już można pozbierać coś powoli. No dobra, trufle to chyba sobie mogą tak leżeć chwilę. Masza, zostaw już tego Lucjanka, zostaw. Weź jeszcze mm, opróżnij, a potem, a potem maluj, maluj, skończmy, <laughs> skończmy, oglądaj, kontynuuj. Jejku, już myślałam, że to skończone. Nie, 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 nie. Dobra, Gustaw. A czy, co, co ty, co ty? No brudno jest. Nie, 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 Gustaw. Nie Lucjan, nie Lucjan, Gustaw, napraw. On musi się troszeczkę zajmować tym majster... A, a co się z tą samo wyschło? Gustawie, ale ty nie denerwuj się, to bo ty musisz. Na początku wszystkie takie zajęcia e, związane z, majsterkowan- <laughs> z majsterkowaniem e, ogarniała Masza, ale jak się okazało, że jemu do pracy to jest potrzebne, no to przejął, przejął, że tak powiem, tą dziedzinę w naszym domu. No i nawet sobie jeszcze umiejętność chyba, ja nie, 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 nie umiejętność, po prostu naprawiłeś. Dobra, Gustawie, umyj, umyj, wyczyść, <laughs> dobra, i tak nie ogarnę, nie ogarnę tutaj do końca. O, jednak jest taka łuża. Skąd jest taka łuża? Ludzie! Nie wiem, nie mam pojęcia. Jest dwudziesta dwadzieścia dziewięć, niedługo będziemy się kłaść spać. O. I tak nam zleciał dzień. Bardzo szybko leci czas w Simsach. Ja się czasami zastanawiam... Jeszcze pranie. Dobra, Gustaw, rób pranie. Sorry, ale rób pranie. Zastanawiałam się, bo miałam taką fajną informację od was, że jest taki mod, który przedłuża dzień i można sobie chyba jak, albo jakoś ustawić ten czas, albo on po prostu Płynie troszeczkę wolniej. Tylko ja się zastanawiam, mm, czy to by miało sens w sumie. Ja i tak dosyć przedłużam te rozgrywki i jak ja bym sobie taki mod zainstalowała, który jeszcze mi przedłuża dzień, to moje serie trwałyby po trzy lata. <laughs> I bym tak, wiecie, kontemplowała te dni. Ale to też tak się nie da. Fajnie, jak coś idzie do przodu, dziecko, jejku. Patrzcie, jak, to, jak ta kołyska jest z modów, jak ona <laughs> wygląda tutaj. Nakarm na podłodze. Dobra, Masza, to ty chyba nie skończysz. <gasps> Albo nie? Skończyłaś? Skończyła! Ludzian. Taki, no to wiecie, te obrazy takie, takie troszeczkę są, no nie wiem. Fajnie było, jakby było widać jakieś pociągnięcia pędzle, pędzlem, ale to...
Avo
Ale w sumie z drugiej strony, jak powstały Sims trzy, to nie było takich filtrów, żeby w ogóle... Teraz to jak się wrzuci zdjęcie do Photoshopa i się załaduje takie, znaczy pobierze takie filtry, które robią ze zdjęcia obraz, to słuchajcie, rzeczy można stworzyć niesamowite mig- kliknięciem, jednym kliknięciem tak naprawdę.
Oh, Zibby. Zibwam. Uh, Bugaboo.
A mówicie, twórcy Sims trzy nie znali tego, nie wiedzieli. Nie, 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 Masza, Masza, ma, Masza, pęcherz, Masza, pęcherz, bo będzie jutro źle. Po co ja tu siedzę tyle czasu, jak już jest wieczór? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gustav, ty nie zjadłeś, nie jedz, nie, nie, nie. Patrzcie, patrzcie, ale nie, jak ja nagrywam, aj, le, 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 le. Jak ja nagrywam, to mi jakoś zajmowanie się simami wychodzi naprawdę trudniej. Jak siedzę sama tutaj. Ej, kto to jest? A nie, <laughs> już myślałam, że paparacja to Masza. Nie, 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 ludzie, ludzie, ludzie simy, ludzie simy, ogarniajta się. Domek jest zdecydowanie za mały. Jest za mały, aczkolwiek no naprawdę fajnie się tu żyje, fajnie się tu gra. Ale są czasami sytuacje, że, że wszyscy na siebie po prostu włażą i no i nic nie możesz zrobić, bo przyjdzie taki, przyjdzie taki Władimir, no i, no i koniec, no i stoi, stoimy w jednym miejscu. Te sytuacje są naprawdę rzadkie, bo zobaczcie, że cały dzień sobie tutaj przeżyliśmy, ale... O, poszli w końcu. Masza. Tak. Ona będzie bardzo zmęczona, ale trudno. Dobra, to małą będzie zaraz można położyć spać. Gustawik sobie coś tam zje i wiecie co? Gustaw przestał tyć. Już jest okej, już nie tyje. Masza, wiesz co, ty też zjesz kolację. <laughs> Zjedź kolację. Jeszcze mi wytrzymacie tutaj, dziecko też wytrzyma. Telefon mu dzwoni, olewam ten telefon. Nie chce mi się nawet patrzeć, kto dzwoni. Chociaż może ktoś z jego rodziny? Odbierz telefon, dobra, odbierz telefon. On ostatnio przestał być przyjacielem ze swoim tatą. Czy jakoś może by się udało te relacje naprawić jednak? Gustawie, co? Ty się denerwujesz? Wiem, że chcesz spać, wiem, że chcesz spać. Dobra, ja mu tutaj jeszcze zaznaczę, żeby on... O, przestał dzwonić, żeby on załatwił pęcherz, użyj. No ja nie wiem, czy on tutaj przejdzie. Słuchajcie, Władimir, a przeszedł. Władimir ma taką tendencję, że on się kładzie ostatnio tam totalnie koło łóżka. I moi simowie tam nie mogą dojść, ale mam nadzieję, że dzisiaj sobie Władimirek znajdzie inne miejsce. No i nie zajęliśmy się zbytnio, ale poradzi sobie. No i moi drodzy, żegnam się na dzisiaj z wami. Mamy Do końca jesieni jeszcze siedem dni. Myślę, że jeden odcinek, jeden odcinek jesienią jeszcze tutaj nagramy. Zastanawiam się cały czas, czy już tutaj zacząć jednak poszerzać, troszeczkę powiększać ten domek, bo czekajcie, Gustawa, Gustaw, zostaw Lucjana, zostaw Lucjana i spać. E, tutaj w tym miejscu nad łazienką chciałam zrobić pokoik dla Kati. Zastanawiałam się całkiem, całkiem, całkiem e, niedawno, żeby jeszcze może jednak przerobić troszeczkę dół i poszerzyć tutaj kuchnię, łazienkę przenieść tutaj. Ale te moje myśli są cały czas niedoprecyzowane. Dobra, moi drodzy, oni, oni już śpią, jeszcze poczekamy. Dobra, poczekamy na tego Gustawa. Gustaw, gdzie jesteś? A Katia będzie miała urodziny. A, jeszcze jedenaście dni jej zostało. No dobra, no to może następnym razem się zobaczymy jeszcze. A nie, to jej urodziny wypadają zimą. Nie, to się jeszcze raz zobaczymy jesienią. Zresztą nie wiem, słuchajcie, ja nigdy nie jestem w stanie nic zaplanować. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.